Witam Cię na moim profilu, na którym prezentuję kosmetyki marki Mary Kay. Właśnie wszedł nowy wiosenny katalog, wiosna radosna, chociaż aura może yy, nie do końca taka wiosenna, nie zmienia to faktu, że mamy w tym oto katalogu zupełnie nową linię skincare. Jest to nowy zestaw yy, dla kobiet, które chciałyby mieć w swojej kosmetyczce taką podstawę podstaw do pielęgnacji, które mają skórę wrażliwą, którą, które boją się jakichś bardzo aktywnych składników. To to jest taka właśnie podstawa podstaw. Ja już testowałam, jest naprawdę bardzo delikatny. W tym zestawie mamy mleczko, mleczko oczyszczające albo żel, w zależności od rodzaju skóry. Mamy tonik, tonik, który przywraca oczywiście właściwe P H skóry. No i peeling, to jest w ogóle mój faworyt, bardzo delikatny, ale z takimi perłowymi drobinkami, które fajnie usuwają martwy naskórek. I krem nawilżający. W takich dosyć dużych tubeczkach, krem nawilżający o fajnej konsystencji. A więc podstawa podstaw, jeśli nie masz swojej konsultantki, jeśli nie, nigdy nie używałaś produktów tej marki, to polecam Ci zacząć od tego właśnie zestawu. Jeśli chciałabyś coś skonsultować, doradzić się, napisz do mnie w wiadomości prywatnej albo tutaj w komentarzu, a ja odezwę, skontaktuję się z Tobą i dobierzemy właściwy zestaw dla Ciebie.